Hej, hej, z tej strony Agnieszka, twórczyni oplotki.pl. W jaki sposób utworzyć tablicę grupową na Pinterest? W poprzednich wideo i zwłaszcza w kursie dużo mówiłam o mocy, jaką daje współtworzenie treści na Pinterest. Takim narzędziem, aby to zrobić, są właśnie tablice grupowe. Pozwól, że udostępnię tutaj pulpit, żeby tym łatwiej pokazać Ci, tym dokładniej pokazać Ci, jak to wszystko działa. Jesteśmy teraz na profilu Oplotki. Oczywiście jest to profil biznesowy, o tym mówię też w pozostałych wideo. Poznasz to po tym, że mamy dostęp do statystyk, działu reklamy, sekcji dla firm. Oczywiście jest to totalnie bezpłatne, więc też zachęcam Cię do przełączenia się na konto biznesowe, choćby ze względu na statystyki, pozwalają one mierzyć, czy Twoje inwestycja Twojego czasu i Twojej pracy rzeczywiście po prostu przekłada się na wymierne efekty. Aby utworzyć tablicę, warto przejść do sekcji zapisane i wybierając z poziomu pulpitu taki plusik, który znajdziemy tutaj po prawej stronie, wybrać opcję utworzenia tablicy. Możemy w ten sposób też utworzyć pojedynczy pin, my będziemy tworzyć sobie tutaj tablicę. Tablice grupowe, zupełnie tak jak każda inna tablica, tworzymy dokładnie w ten sam sposób, po prostu tworzymy tablicę. Powiedzmy, że nazwę ją tablica grupowa. To tylko na potrzeby tego tutorialu, więc za chwileczkę ją usunę. Tą tablicę oczywiście możemy pozostawić jako ukrytą. Będzie ona wtedy niewyszukiwalna dla innych osób, będzie widoczna tylko dla Ciebie. Można stosować to, jeżeli tablica jest po prostu pusta, nie ma tam żadnych pinów, więc na początku można ich troszeczkę dodać, utworzyć ją jako ukrytą, troszeczkę zaludnić różnymi pinami, dopiero później zamienić ją na tą taką publiczną. Ja nie będę tego tutaj robić, pokazuję to też w innym wideo, jak to bardzo łatwo zamieniać tablicę publiczną na prywatną i odwrotnie, więc odsyłam Cię do innych wideo na tym kanale. Tutaj program podpowiada Ci już piny, które możesz dodać do tej tablicy. My tego nie będziemy robić. Oczywiście, jeżeli tworzymy tablicę, chcemy to już dosyć strategicznie przypinać konkretne treści, więc nie chcemy tutaj wybierać przypadkowych podpowiedzianych przez algorytm. Natomiast tutaj pokażę Ci, jak sprawić, aby ta tablica była grupową. W tym momencie jest to zwykła tablica, która jest tablicą publiczną, czyli można ją zobaczyć na moim profilu, jeszcze przez chwilę, zanim ją usunę. Ale teraz co zrobić, żeby stała się grupową? Klikamy w tą sekcję takich trzech kropeczek, czyli ustawień, tak? I edytujemy tą tablicę. Możemy oczywiście zmienić jej nazwę, dodać konkretny opis. Jeżeli zakładasz, że będzie to tablica grupowa, warto tutaj powiedzieć, co trzeba zrobić, żeby do takiej tablicy dołączyć. Czy trzeba aplikować o dołączenie, czy może napisać do Ciebie maila. Wiem, że niektóre osoby robią tutaj całą <laughs> drabinkę kroków, które trzeba spełnić. Na przykład obserwuj mnie na Instagramie, napisz do mnie maila, że jesteś moim followerem, podaj nazwę swojego konta, a ja wtedy dołączę Cię tutaj do tablicy. Ja tego najczęściej nie robię, zachęcam po prostu do kliknięcia guziczka dołącz i ja wtedy weryfikuję, czy taką osobę chcę mieć w tej mojej tablicy, czy nie. Zazwyczaj wpuszczam takie osoby na nasze tablice, ale jak widzę, że ktoś po prostu próbuje dołączyć do 50 naraz, no to zakładam, że trochę nie ma to sensu i wtedy wpuszczam tylko na kilka. Ty możesz zadecydować o swojej polityce dopuszczania nowych osób do Twoich tablic grupowych i tutaj właśnie w opisie możesz umieścić informację, jak można to zrobić, jak można aplikować, co jest dozwolone, żeby robić na tej tablicy, a czego nie będziesz tolerować. Możesz oczywiście tu znowu tą tablicę pozostawić ukrytą, my nie chcemy tego robić, no bo skoro ma być to tablica grupowa, no to też <laughs> chcemy, żeby ktoś mógł ją wyszukać i do niej dołączyć. Tutaj możesz ją oczywiście personalizować, ale co ważne, możesz tutaj dodawać współtwórców i zauważ, w tym miejscu możesz dodać kolejnych współtwórców. Możesz to zrobić po swojej stronie, czyli po prostu wyszukać kogoś znajomego, jakiś znajomy profil i zaprosić taką osobę. Ja nie będę tego robić, żeby nie zapraszać do tablicy, którą zaraz będę likwidować, ale oczywiście Ty możesz tu wyszukać i zaprosić konkretną osobę Twojego znajomego czy znajomą, ale możesz tutaj zadecydować, tak? Cofnę jeszcze ten krok, widzisz, w tą strzałeczkę klikając, tak? Możesz zadecydować, co jest dozwolone, a co nie. Możesz dodawać, przenosić lub usuwać piny, sekcje, komentować, tak? Możesz zapisywać, porządkować piny, komentować, reagować albo zyskać więcej uprawnień, skontaktuj się z właścicielem tablicy, tak? Na co będziesz pozwalać takich osobom na tablicy. Natomiast w tej sekcji decydujesz o tym, jak można dołączyć do tej tablicy. Czy będziesz zapraszać inne osoby, tak? I czy osoba, która już jest współtwórcą, czyli na przykład kogoś dodałaś do tej tablicy, czy ona może też zapraszać kolejne osoby. Czyli w momencie, kiedy jest współtwórcą, może kolejne osoby dodawać do tej tablicy. Ja zazwyczaj nie wybieram tej funkcji, jednak wolę panować nad swoimi tablicami i ostatecznie to ja podejmuję decyzję, czy ktoś do niej dołączy, czy nie. Ty możesz zrobić inaczej, jak najbardziej to też jest dozwolone. Natomiast tutaj masz, użytkownicy mogą prosić o dołączenie do tej tablicy. Ja zazwyczaj wybieram tą opcję, czyli kiedy zatwierdzam te dane, moja tablica już jest tablicą grupową i wygląda tak, że Kiedy ktoś próbuje dołączyć do tej tablicy, będzie widział możliwość dołączania do takiej tablicy przy pomocy guziczka dołącz. A tu widzę, że nie jestem w stanie się zalogować na inne konto, automatycznie mnie wylogowuje. W każdym razie, w momencie, kiedy Ty wchodzisz na taką tablicę, będziesz widzieć u góry przycisk dołącz. I teraz bardzo ważna informacja. To, że klikasz przycisk dołącz, to jeszcze nie znaczy, że jesteś współtwórcą tej tablicy. Kiedy aplikujesz o dołączenie do takiej tablicy, ja muszę po swojej stronie zaakceptować Twój udział w takiej tablicy. Ja tu przesunę moje okienko i pokażę Ci, jak to wygląda. Tak. Nie wiem, czy to teraz widać, bo tutaj wideo pewno zakrywa bardzo dużą część. Zauważ, akceptuję taką osobę, tak? Ja zazwyczaj jeszcze sprawdzam, co to za profil, czy to nie jest jakiś spam, czy to nie jest coś, po prostu jakiś sztuczny bot. Nie, widzę, że tutaj jest prawdziwy twórca, tak? I wtedy akceptuję taką osobę jako współtwórcę mojej tablicy. Także pamiętaj, że jeżeli dołączasz do jakiejś tablicy, to nie jest tak, że coś robisz nie tak, bo od razu tej tablicy nie widzisz u siebie jako własnej. Kiedy zostaniesz dołączony czy dołączona jako współtwórca takiej tablicy, widzisz ją tak samo, jak widzisz własne tablice, ale żeby to nastąpiło, ta osoba po drugiej stronie, czyli właściciel tablicy, musi zaakceptować Twoją aplikację, dokładnie tak jak ja zrobiłam to przed chwilą. I teraz w drugą stronę, jeżeli czujesz, że coś z tą tablicą jest nie tak, że <laughs> coś dzieje się nie tak, możesz w tej sekcji tutaj, klikając na użytkowników, tak jak możesz ich zapraszać, możesz ich też usuwać ze swojej tablicy. Tutaj Ci tego nie pokażę, bo oczywiście jeszcze nikogo nie ma, ale klikając ten plusik, otwierasz sobie takie menu, tu wtedy pokazują się wszystkie osoby, które tworzą tę tablicę. Możesz takich współtwórców, którzy, nie wiem, spamują albo robią coś, czego po prostu nie chcesz tolerować, albo w opisie umieściłaś, że nie będziesz tego tolerować, możesz takie osoby po prostu jednym kliknięciem usunąć z takiej tablicy. Oczywiście nie jest to nieodwracalne, do tej tablicy mogą dołączyć ponownie, może to być taka forma grzecznego ostrzeżenia, że hej, trochę za dużo tych publikacji, tych samych pinów razy 10 dziennie, tak? I ta osoba może dołączyć sobie ponownie, to nie jest tak, że raz na zawsze wyrzucasz i nigdy nie może dołączyć, ale ty po swojej stronie masz jakby możliwość panowania nad tą tablicą. I teraz, jeżeli chcesz pozbyć się takiej tablicy, możesz ją po prostu zarchiwizować albo po prostu usunąć. Ja taką tablicę najczęściej archiwizuję, przenoszę ją, jest ona wtedy po prostu niewidoczna, tak? Ale jeżeli będę potrzebowała ponownie coś pokazać na tej tablicy, nie muszę już jej tworzyć ponownie, ja ją sobie wtedy po prostu <laughs> cofnę archiwizację i znowu będę mogła demonstrować coś tutaj w formacie wideo. Jeżeli to było dla Ciebie przydatne, koniecznie podziel się w komentarzu, czy masz jakieś tablice grupowe, daj znać, czy może masz taką tablicę, do której chcesz kogoś zaprosić, pochwal się w tym. Jeżeli potrzebujesz więcej wsparcia na temat Pinterest, zaglądaj do opisu, tam też jest link do kursu, który bardzo mocno pogłębia wiedzę na temat Pinterest, wykorzystywanego strategicznie do promowania swojej działalności, zwłaszcza rękodzielniczej. A jeżeli potrzebujesz więcej takich podstawowych informacji, to zachęcam Cię do tego, żeby przejrzeć sobie wideo tutaj na naszym kanale. Jest ich dosyć dużo, więc zachęcam do odwiedzenia playlisty na temat Pinterest. Koniecznie subskrybuj ten kanał, wtedy wyświetlą Ci się powiadomienia na temat kolejnych nowych wideo dotyczących Pinteresta i nie tylko, głównie na temat biznesu prowadzonego w oparciu o rękodzieło albo różnego rodzaju tutoriali wideo o rękodziele. W Oplotki mamy bardzo dużo treści dla twórców i fanów rękodzieła, więc bardzo serdecznie Cię zapraszam do naszego ekosystemu wsparcia fanów i twórców rękodzieła. Zachęcam Cię też do tego, żeby eksperymentować. Pinterest wcale nie jest trudny i wierzę, że każda próba, <laughs> nawet błąd, prowadzi nas do kolejnych wniosków i kolejnego ulepszania naszych strategii. Jeżeli będzie coś fajnego, koniecznie podziel się, pisz do mnie na agnieszka@oplotki.pl, podziel się, jak Ci idzie, daj znać, jeżeli masz pytania, albo umieszczaj je tutaj w komentarzu. Widzimy się w kolejnym wideo i trzymam kciuki za Twojego Pinteresta. Do zobaczenia.